Kochaj, szaleństwo miłości wyzwoli moc moją, jaką w Tobie złożyłem. Każdemu dałem w sakramencie chrztu i bierzmowania ogromną moc. Tylko miłość i wierność może ją uaktywnić. W miłości zawarta jest nieskończona moc. Miłuj, a będziesz mocarzem i żadne zło nie oprze się Tobie. Miłuj miłością żarliwą, czułą, miłosierną i wybaczającą. Niech miłości rozpłynie się i zniknie wszelkie zło, jakim dotknęli Cię ludzie. Niech Twoja wybaczająca miłość będzie jak ocean, w którym unicestwiona zostanie każda kropla ludzkiej nieżyczliwości, złośliwości, zazdrości. Każda kropla Twego bólu. Niech wszystko, co ciemne, przestanie istnieć w blasku Twej wybaczającej miłości. Nie może być w Twym sercu i w Twej pamięci żadnego żalu czy niechęci. Wszystko niech spłonie w ogniu miłości. Pragnij tego ponad wszystko. Pragnij, niech Cię ogarnie i wypełni moja miłość. Niech się przelewa w Tobie, jak moja krew w kielichu.
Miłość leczy i zbawia, bo w miłości zrodziło się zbawienie i w miłości jest. Kochaj żarliwie, bez opamiętania, do szaleństwa, do zatracenia się w miłości. Zaprzyj się wszystkiego, co nie jest miłością. Weź krzyż bólu i krzywdy i nieś na górę miłości, by tam złożyć ofiarę z siebie, z miłości i dla miłości. Tam czekają cię moje otwarte ramiona, w nich jest ukojenie, pokój, radość nieskończona. Wszystko jest niczym wobec mojej miłości, jaką masz, jaką otrzymałaś ode mnie w chwili mojej śmierci na krzyżu. Przyjdź tu bliżej pod mój krzyż, abyś mogła czerpać z mojego otwartego serca. Tu jest miejsce Twojego nasycenia i mocy, którą chcę Cię wypełnić i rozbudzić. Tu jest miejsce Twego zmartwychwstania. Przyjdź blisko i przytul się do mojego serca i wchłaniaj moją miłość, która jest Twoim życiem.